Dzień dobry, dzień dobry. W sobotę rano. Jest dziewiąta trzydzieści, ja nie byłam w stanie się podnieść, a o dziesiątej przychodzi moja Karolinka w odwiedziny, bo wróciła z Niemiec, więc musiałam się już zwlec z łóżka. Wzięłam wczoraj tabletkę na sen, żeby cokolwiek odespać, bo nie śpię z tą nogą. No i nie mogłam się dobudzić. Boże, jak mi ciężko było. Okropnie. O, miałam wziąć żel do mycia buzi z sypialni. Nie wzięłam. No dobra, to czymś innym. Umyjemy dzioba. Jest tak bledny. Są ostatnie dni słoneczne, a ja nie mogę skorzystać z pogody. No cóż, trudno. Żyje się dalej. Pachnie w domu śniadaniem. Mąż już dawno wstał. Napachniał. A ja póki co będę żuć olej.
Nie włączam już lustra, żeby nam tutaj nie migało światło. Zdrówko wasze. Nakładam sobie płateczki. O, nie sprawdziłam wczoraj tego podkładu, ale zaraz może mi się uda. O, zaraz może mi się uda. Słuchajcie, ten projektor, rzutnik projektor jest fantastyczny. Ja już wiem, że sprawię go trzem osobom na prezent. Do trzech domów pojedzie. Jezus Maria, jaki to wczoraj był yy, cudowny wieczór. Naprawdę, ten ekran taki wielki i jeszcze ten dźwięk z naszego głośnika. To po prostu naprawdę dawało efekt, jakbyśmy byli w kinie. Rewelacja. Jeśli macie gdzieś wolną ścianę, wolny sufit, ten projektor to jest must have. Must have. Cudo. Cudo. Zamiast telewizora, jak nie oglądacie telewizji tak jak my, mm, tylko właśnie e, kupujecie abonament na różne strony typu Disney, Netflix i tak dalej, H B O i wiele, wiele innych, no to po co wam telewizor? Po co wam telewizor? Jak, słuchajcie, za telewizor trzeba zapłacić? Pff. Boże, nie wiem ile teraz procent. dwieście procent więcej. Serio. dwieście? Jak nie więcej. Masakra. Masakra, jakie cudo za dwieście złotych. Za dwieście złotych. Ten rzutnik mąż znalazł przez przypadek. I on miał w sobie prawie siedemset komentarzy wszystkich pozytywnych. No szok. Szok, jakie cudo. Dobra. Także polecam. Szczerze polecam. Dobra, a jeszcze leki muszę wziąć, ale to za chwilę. I jeszcze Karolinki zakupy muszę przygotować.
Bo odbierałam rzeczy z butików. A teraz tak a propos jeszcze właśnie zakupów. Wczoraj chłopcy odebrali mi paczkę z Shein i zaraz sobie zmierzymy. Wkleję Wam tu oczywiście zdjęcie, taki secik, komplecik, który kupiłam oczywiście na promocji, bo ja głównie kupuję na promocji, za trzydzieści złotych. To są szare, ciemno-szare spodenki i do tego jest kamizelka. Już bardzo dawno chciałam mieć kamizelkę, kupić sobie, a tu w zestawie mega. Zaraz przymierzymy. Zobaczycie, jak to wygląda. Nie muszę na odwrót te płatki dać. O, tak zdecydowanie lepiej. O, spadły. I zrobię sobie pokrzywę, znaczy mąż mi zrobi pokrzywę i zejdę na dół na ogródek i tam przyjmę moją Karolinkę w przedogródku, bo, bo w domu jest Saigon. No co tu dużo kryć. Ja jestem unieruchomiona, mąż ma wszystko na głowie i nie jest idealnie, a na dworze jest przyjemnie. Z rana będzie bardzo fajnie. I mi to dobrze zrobi, bo ja odkąd przyjechaliśmy, to oprócz wizyt u lekarzy, to tylko wczoraj na chwilę zeszłam na dwór po odbiór tej naszej pięknej cegły. Także dobrze mi to zrobi. A póki jeszcze nie ma takiego upału, to z tą mogą, nogą mogę zejść. Dobra, a póki co mierzę secik i zaraz Wam pokażę. Ale mega komplet. Rozmiar jest idealny, ja mam zero X L. Wow. Wow. Wskakuję zaraz na aukcję i sprawdzę, czy jest więcej kolorów. Mega. Bardzo mi się podoba. No, komplet mega, co? Bardzo mi się podoba. Bakarat. I robimy pielęgnację. I już muszę schodzić, bo jest już za piętnaście. Mąż już tam zaczął działać. Cudownie. Cudownie. Mam tutaj ten swój łańcuszek, jeszcze nie poszłam. No nie poszłam. Jeszcze długo nie pójdę do złotnika.
Dobra, mamy to. Oj, przepraszam Was, wyskoczyło mi serum z lodówki. Ale stopa boli. O, wykańczam serum. Kolejne. No, to serum jest świetne z Eveline i ma jeden minus. Bardzo szybko się kończy. Ale to bardzo szybko. Wzięłam je sobie do Wrocławia i ile raptem minęło? Piątek, dzisiaj mamy sobotę. Na tydzień wystarczyło. Ale jest cudowne, takie otulające, mega, mega nawilżające. Także bardzo, bardzo Wam polecam. I te sera z tej serii znajdziecie, kochane, w Biedronce. Kremik pod oczy, jaki teraz używam. Piszecie mi, że ten z A A jest w promocji, więc też muszę się zaopatrzyć. Na noc używam tego żelka od mojej Kasiuni. A na, albo no różnie, przeważnie żelek nakładam na noc, ale czasami na noc też nakładam ten, też od mojej Kasieńki. Krem Glow też od mojej Kasieńki. Też jest mega wydajny, będę go używać i używać. Jest leciutki, ale niesamowicie nawilżający. Po prostu wow. Tak samo ten. Ten to jest takie konkretne nawilżenie, ten z Balea. Też Wam polecam. No po prostu same cuda. Zobaczcie, jak on się tutaj ładnie nakłada. I on naprawdę pięknie, długotrwale nawilża. Czuć to nawilżenie w ciągu dnia. Mm, uwielbiam te kosmetyki. Okej. Włosy. Włosy to był zamierzony efekt, żeby się położyć z mokrymi, ale założyłam sobie na nie czepek, więc one są takie pogniecione. Takie miały być. Takie miały być. Musiałabym je tylko podpiąć jakoś. O. Tak na przykład. Zaraz coś tu wykombinuję. I schodzę na dół. Zjeżdżam na tyłku. Miałam taki patent na wchodzenie do góry. Jak wchodzę po schodach, to wchodzę na kolanach, a jak zjeżdżam, schodzę, to zjeżdżam na pupie. No więc idę zjechać.
Były u nas sąsiadeczki i moja przecudowna sąsiadka Kasia poszła zrobić mi do Lidla zakupy i patrzcie, co było w Lidlu. Także zaraz zrobię test smaku, czy to jest dobre. Fifi właśnie rozpakowuje zakupki, które Kasieńka zrobiła. No a ja leżę, bo chwilę siedziałam na dworze i ten upał nie sprzyja bólowi, więc leżę. Coś na obiad wymyślimy. Albo zrobimy makaron z suszonymi pomidorami, bo mąż już kończy właśnie styropian przyklejać, także cudnie. Albo zrobimy pierożki, bo mamy. Zobaczymy. Coś, coś znajdziemy. A Fifi mi zaraz poda paczkę od mojej Karolinki. Wiecie co? Ta dziewczyna jest niesamowita. Bo dziewczyna zrobiła mi tak piękną paczkę, bezinteresownie. Ja po prostu mówię do niej, dziewczyno, czym ja sobie zasłużyłam? Po prostu szok. Bardzo dobry. Mm. Jest bardzo gęsty i przede wszystkim czuć pistację. No, mega, bo nawet czuć właśnie takie fragmenty cieniusieńkie, drobniuśnie, do, drobniusieńkich mm, pistacji. No super. Wyszło im. Włączyłam sobie Narodziny Gwiazdy po raz nie wiem który. I teraz sobie tak pomyślałam, że świetnie byłoby to obejrzeć w sypialni, na tym projektorze naszym nowym, na całej ścianie jak w kinie. Bo ja pamiętam, że chciałam iść do kina na Narodziny Gwiazdy, ale coś tam nie pykło. I do tego ten nasz głośnik Bluetooth. Tak, to jest plan na wieczór.
No i Fifi jest zmuszony znowu gotować. Wodę na makaron, nie na makaron, tylko na pierogi już zagotował i teraz smaży cebulkę. Ja pokroiłam, a on będzie tam jej pilnował. Bo chciałeś coś powiedzieć.
Kozioł.
Virgin River raz jeszcze, pamiętam jak zaczęłam oglądać w lutym.
Chyba uparty stary kozioł. Jesteś stary, ja też, to żadna tajemnica. Mówiłem ci, że sam kogoś znajdę.
Przerobiłam wszystkie sezony i chyba przerobię kolejny raz.
Lepiej sobie pójdę, tak nie. Dałam ci na to rok. To nie twoja sprawa.
dwudziesta piętnaście. No, ja mam dzisiaj melodię do jedzenia. Wczoraj miałam kryzys, już po prostu to leżenie mnie dobijało. Już czuję się taka niepotrzebna, taka... Nie lubię, jak wszyscy muszą koło mnie skakać. Mąż, czytaj mąż. Nie lubię być uzależniona. Wolę, wiecie, stać na nogach. Po prostu stać na nogach. Teraz podtrzymałam chwilę nogę w dole, bo pakowałam Wam w końcu rozdanie dziewczynki Sylwia i Kasia. I wybaczcie, że to tak długo trwało, ale jest dzisiaj sobota, jutro rano chłopcy wrzucą to do paczkomatu i górę we wtorek będziecie to miały, więc przepraszam za tygodniową obsuwę, ale po prostu nie byłam na siłach. E, więc, więc tak. Podtrzymałam chwilę tą nogę w dole. No i teraz cierpię okrutnie. Boli jak diabeł. Ciupie, łupie, piecze. Wszystko naraz. Ale przyszłam do Was, bo ja bym chciała sobie spróbować ten podkład. Ja nigdy w życiu go nie miałam. Ja wiem, że on był też ulubieńcem internetu. Swego czasu, czasu Maxi bardzo, bardzo go lubiła. I ja bym chciała sobie chociaż zobaczyć to krycie, bo ja widziałam na dłoni, że to krycie jest ała, obłędne. Więc zmyję to zaraz oczywiście, ale czego się nie robi. <laughs> Więc zobaczymy sobie, sprawdzimy, co to za cudo. To jest dość gęsty podkład, z tego co zdążyłam zauważyć na dłoni.
Czy ja tę lampkę mam naładowaną? Chyba tak. Będzie lepiej. No, zdecydowanie. Uff. Mąż przed chwilą zrobił pyszną kiełbaskę, oczywiście z ogniska. Przyniósł mi na górę i pożarłam. Spuśćmy kurtynę milczenia na to. Podkład Tarte Face Tape w kolorze trzydzieści pięć N Medium Neutral. Gęsty. Gęsty. Sprawdźmy cię, robaczku. Oczywiście za dużo sobie pewnie dałam. Gęsty. Ojejku. Bardziej gęsty niż... Yy, bardziej gęsty niż Double Wear. Patrzcie, jakie krycie. O ja. No dobra, ja tu dałam taki stempelek na palcu, nie? Mhm. Okej. Tak będzie lepiej widać. Zobaczcie, jak kryje. Mega, ale to jest ten typ podkładu. No właśnie, co robił mi kiedyś Double Wear. Ale spróbuję na drugiej stronie położyć mniej. Tak, ja teraz jestem spocona, te pory są bardziej rozszerzone. To nie jest dobry moment na test. Ale tu wszystkie pory mam podkreślone. Tu wszy... O Jezu, strasznie. Tego w kamerze nie widać. Ale wygląda to strasznie. Na drugiej stronie dam mniej. Okropnie podkreśla pory. O jacie. Dobra. Słuchajcie, może to jest moja wina, bo to nie jest dobry czas. Po całym dniu człowiek spocony, a ja sobie robię test. No ale wiecie, są różne warunki, nie? Różne momenty, w których y, chcemy nałożyć makijaż albo musimy nałożyć makijaż.
Dobra. Na tej stronie nałożyłam zdecydowanie mniej i te pory są mniej podkreślone. Ale w dalszym ciągu są i nie podoba mi się to. No tutaj tego nie widzicie. A szkoda. Ale musicie mi zaufać na słowo. Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm, mm-mm. Może rano. Na wypielęgnowaną skórę, a nie na sebum. Dobra, lecę się umyć i się kłaść. Z nogą w górze oczywiście, no bo jak żeby inaczej. Ale boli. Hmm. Kończę. Idę tam.
No, mogę dziś być w terenie i przez Wi-Fi nadawać i można oglądać na dużym ekranie.
Ale masakra. No. Opóźnienie. No. <laughs> Mąż testuje właśnie nasz nowy sprzęt i wiecie co? Bierzcie, po prostu. Nie dziękujcie. Czy dziękujcie. Super sprawa. Zainstalował teraz swój telefon i możemy oglądać zdjęcia, wspomnienia na dużym ekranie na ścianie, także no pięknie. Mnie gira już tak boli, że po prostu zaraz wariuję. Robię pielęgnację i spanko lot. Wyjęłam sobie nowe serum, bo mi się skończyło. I to będzie Balea Q dziesięć. To serum dostałam od mojej Kasieńki, bo moje rano z Eveline się skończyło. Teraz żelek. Jeszcze wykąpałam z Filipkiem Lunkę. W końcu będzie czysta, bo przecież po tym hotelu to taka brudna, a no nie było jak jej wykąpać wcześniej. Dobra, no to już teraz będę używać całej serii. <laughs> Mam krem pod oczy, serum i krem na noc. Także taki wieczór, że sobie z mężem włączymy jakiś film. Ja mam ochotę na te Narodziny Gwiazdy. Co ty, Marek, myślisz o tym?
No, jak musimy.
Hmm?
Jak musimy.
Ja mam ochotę właśnie obejrzeć go na dużym ekranie, właśnie z głośnikiem Bluetooth, żeby e, te dźwięki tej gitary tak pięknie brzmiały, tak jak w kinie. Bo w kinie nie wiem, coś się wtedy stało, że my nie mogliśmy pójść, to jakoś dwa lata temu w grudniu chyba grali. Nie poszliśmy. A, wiem! Ja chciałam iść, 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 a ty nie chciałeś. I nie poszliśmy. No, dobra. Także ja się z wami żegnam. Dziękuję wam za dzisiaj i widzimy się jutro.